Witam na kanale Hobby Room PL. Dzisiaj za pomocą Lego znowu zawitamy na planetę Pandorę. Jest to zestawik 75572 z roku 2022 ze świata Awatara. Na podstawie filmu mamy tutaj dwa razy wielkie ptaki. Pełna Trixy, są to wielkie po prostu latające bestie ze świata Awatara. Mamy tutaj dwóch bohaterów, Jacka i Neytiri, czyli tak naprawdę dwie główne postacie, czyli jednego to jest ziemianin, który przyleciał na Pandorę, za pomocą Awatara wciela się w swojego odpowiednika w formie Navi i poznaje jedną z bohaterkę z obcej rasy w formie właśnie Navi, którym jest Neytiri. W tym zestawie mamy mały obszar terenu, na którym możemy umocować dwa wielkie ptaki, na których podróżują nasi bohaterowie. A tytułem tego zestawu jest Pierwszy lot na morze Jacka i Neytiri. Tym zestawem kontynuuję zbieranie serii z Awatara. Będą to już trzy seciki i one w formie wspólnie ładnie się będą prezentować w formie takiej małej dioramki, możemy to nazwać. Lego w te wielkie pudło wepchało 572 klocki. Z nich zbudujemy, tak jak wspomniałem, dwa wielkie ptaki, dwóch bohaterów i troszkę terenu. I zaraz się powoli przyjrzymy temu zestawowi. I oto zbudowany zestaw w całej swojej okazałości. Mamy dwa wielkie ptaki, nazwijmy to tak, z naszej planety Pandory. Mamy dwóch jeźdźców, głównych bohaterów tak naprawdę filmu oraz troszkę lądu. Od czego tu zacząć? Może od instrukcji. Nie wiem, czy pamiętacie, jak dawno temu jeszcze z serii Gwiezdnych Wojen mieliśmy wstawki zdjęciowe w instrukcji z filmu. Tutaj też to nas spotyka. Nie są to jakieś najlepsze rendery, są to fragmenty klatki z filmu, ale wygląda to naprawdę fajnie.
A teraz przejdźmy do klocków. Po pierwsze mamy dwa wielkie stwory. Wyglądają i buduje się identycznie, różnią się kolorystycznie przede wszystkim. Spójrzmy sobie tutaj na jednego. Chodź tu, gościu. Po pierwsze mają bardzo ładny odlew główki. Mamy ruchomą szczękę. Chodź tu. I mamy no niepomalowane zębochy. Ale mają bardzo fajne oczka. System mocowania naszego jeźdźca na naszym ptakorze trochę przypomina system mocowania na motorach. Mamy te czułki, które łączymy z naszym Navi, z jego włosami. Sama konstrukcja jest bardzo fajna, prościutka. Wow. Po pierwsze spójrzmy, jak wyglądają skrzydła. Skrzydła są z takiej folii, jak u niektórych smoków w Ninjago. I wyglądają bardzo ładnie. Bardzo się mienią w tym. No wiadomo, zadrukowane są tylko z jednej strony i z dołu widać cały stelaż skrzydeł. Mamy taki kloceczek, dzięki któremu możemy umieścić naszego ptakora w wyznaczonych dwóch miejscach, gdzie się bardzo ładnie prezentują. Mamy zakręcony ogon, który jest no bardzo mało mobilny, bo to są dwa klocki, które są coś tam możemy pokombinować, ale bez szału. Ale w tej formie, która jest, wygląda bardzo ładnie. Nasz Navi ma tutaj swoje siodło, gdzie może przyczepić swoją brońkę i ujeżdżać. Tutaj mamy takiego biało-niebieskiego, fioletowego Lenopteryxa. A tutaj z drugiej strony takie bardziej żółto-brązowo-zielonego, również w pięknym marszczeniu. Praktycznie te same odlewy, ta sama konstrukcja. Też otworzę buźkę. Bardzo proszę, jak się ładnie szczerzy dla nas. Jest ogromniasty. Pewnie ten największy byłby jeszcze potężniejszy, ale te mi wystarczą. Czyli ptakorki są fajne, chociaż bardziej do położenia. Przede wszystkim sprawdźmy mobilność. Tylnie skrzydełka się ruszają, przednie też, więc możemy sobie trochę kombinować z układem o takich skrajnych, o takie w miarę fajne, dynamiczne ułożenie skrzydeł. I w takiej pozie wygląda naprawdę bardzo przyjemnie.
Co do terenu, no już Lego nas przyzwyczaiło, że tereny są bardzo ładne w serii z Awatara. Mamy troszkę roślinek, nie wiem, tutaj chyba śniegu nawet i wody. Można powiedzieć, że to jest wodospad, który spada między tymi małymi wysepkami. Mamy marcheweczki, które się mienią lekko po zgaszeniu światła. Mamy troszkę roślinności zielonej, wielkie liście różowe, no i troszkę gałązek. Zestaw jest przygotowany do prezentacji z przodu, z tyłu wygląda tak se, ponieważ widzimy tutaj wszystkie te elementy ala technikowe, które usztywniają całą konstrukcję. Ale jak dla mnie ta podstawa pod dioramkę jest naprawdę bardzo fajna. Przyjrzymy się jeszcze naszym Navi. Jeden z nich tutaj jest, oj, stracił włosy. Proszę bardzo. Tak jak wcześniej omawialiśmy. Piękne, fajne, nowe, długie nogi. Ładnie zadrukowany tors. Brak nadruków na rączkach. Ogonek. Bardzo ładny nadruk na pleckach. I tak naprawdę nowy orlet buźki specjalnie dla tych postaci. Tak jak wspomniałem, włoski mają zakończone takim elementem, żeby można łączyć je ze stworzakami, jak w filmie. Działa to bardzo ładnie. Navi nie mogą być łysi. Mamy tu jednego naszego bohaterka. Postawmy go tu, a tutaj będzie zaraz pani bohater. Bardzo proszę. Ciach. Bardzo ładne nadruki. Także tylko z przodu, z tyłu tylko na torsiku. I ta główka z uszami oraz bardzo ładna buzia. Na obydwu Navi jest wyposażonych w potężne włócznie. Mamy tutaj Neytiri i Jacka Sully'ego, którzy wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Bardzo mnie cieszy, że Lego wprowadziło te długie nóżki, ponieważ już nie tylko w zestawach z Awatara, ale także w innych seriach one się bardzo ładnie prezentują. Nasze ptakorki możemy sobie przyczepić tutaj w dwóch wyznaczonych miejscach, gdzie prezentują się bardzo ładnie. Jest to bardzo fajna forma dioramki, żeby je prezentować. Czasem mi brakuje w Lego, żeby tworzyło właśnie takie niewielkie konstrukcje, które można wykorzystać do prezentowania swoich zbudowanych prac, ale inne jakieś tam firemki tworzą na drukarach 3D bardzo fajne standy dla samolotów i innych pojazdów projektowanych przez Lego.
Ten zestaw jest dla mnie bardzo ładny, bardzo ładnie się prezentuje. Ogólnie cała seria Avatar jest naprawdę na plus. Jeszcze kiedyś zajrzymy do drugiej części Awatara i pojazdów i postaci z tego świata wodnego. Ja z tych trzech pierwszych zestawów, które miałem okazję zbudować, jestem mega zadowolony i w sumie bardzo ładnie się prezentują. Mam nadzieję, że Wy też mieliście okazję poobcować z Lego Avatar. Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!